Czwartek, 23 marca, 14:07. To są wideokomentarze Bossafx. Ja nazywam się Michał Pietrzyca i zapraszam do wysłuchania krótkiej analizy technicznej dotyczącej wybranych instrumentów futures na indeksy giełdowe. S&P 500 w platformie Bossafx jako instrument CFD na główny indeks nowojorski, szeroki, przełamał już jakby na starcie bieżącej godziny po 14 lokalne wsparcie 2342, które pokazywaliśmy już tydzień temu. Ale zauważmy ważniejszy aspekt, że został tutaj powyżej, w rejonie 2349, 2348, został tutaj ważny opór, który broni takiego negatywnego spojrzenia według średnich w układzie H1, średnich z 55 i tutaj 22 okresów. W związku z powyższym zachowanie tej bariery 2349, 2348 mniej więcej, takiej strefy bardzo wąskiej, pozwoli aktywizować się jakby nowej grupie podażowej lub po prostu pozostać S&P 500 w notowaniu w takim zakresie 2330, 2350, w takiej konsolidacji. No i do tego trzeba dodać, że wcześniej mieliśmy ruch spadkowy, który przełamał właśnie 2365, gdzie 2365, 75 mieliśmy konsolidację, a wcześniejszy impuls był również spadkowy. Więc tutaj w ostatnich takich kilkunastu dniach ta podaż przeważyła do tego stopnia, że tutaj ujęcie takie pięciosesyjne, czy inaczej mówiąc ujęcie ze 100 godzin, klasyka, pokazuje, że impulsy wyprowadzane są przez dolne ograniczenia konsolidacji. W związku z powyższym 2333 jako tutaj lokalne wsparcie i dolne ograniczenie przedstawionej konsolidacji z filtrem 2332 jest po prostu zagrożone według tego klasycznego rozrzutu. Natomiast podważenie 2349, 2350 tego oporu, tej strefy, no, rzutowałoby na wyższe poziomy i jak najbardziej według jakiejś analizy harmonicznej czy według różnorodnych strategii średnioterminowych, swing tradingowych, to spojrzenie jest jak najbardziej możliwe, że kwotowania po złamaniu oporu 2349 mogłyby ruszyć w stronę wyższych barier zaporowych, co i tak nie powinno zmienić w takim ujęciu ze 100 godzin spojrzenia takiego prospadkowego. Więc teraz jest dosyć ważny moment, bo ta słabość tutaj nam powoli się znowu rozkręca. I na co trzeba zwrócić uwagę. Przy Dow Jonesie mamy podobną sytuację. Konsolidacja 20 529, 20 645 i w zależności od wyjścia górą czy dołem, oczywiście bardziej prawdopodobne jest testowanie dolnej granicy z uwagi na aktualny impuls na średnich i wcześniejsze zależności według price action.
Więc wyjście dołem powinno implikować tutaj nową fazę słabości, natomiast podważenie mogłoby owocować jakby testem 20 728 lub nawet 20 822. Na DAX-ie. Teraz zobaczmy, jak przedstawia się sytuacja. Ten impuls, który widać na nowojorskich indeksach, a tutaj na frankfurckiej średniej giełdowej jest świeży statystycznie. Tak naprawdę został w ostatnich tutaj wczorajszych, przedwczorajszych godzinach rozwinięty. Wcześniej mieliśmy zależności wzrostowe z układem konsolidacyjnym, przy czym konsolidacja miała swoje dolne ograniczenie przy okolicach 12 057 punktów i wybicie przez ten poziom sprowadziło notowania tuż poniżej 11,886, a skąd nastąpiła klasyczna faza odreagowania, kontrująca ten impuls, gdzie szybsza średnia dynamicznie zniżkowała poniżej 55 godzinowej. Natomiast ten impuls prospadkowy jest podtrzymany i tutaj widać, że słabość nowojorska, ta lokalna, jest połączona tym razem z tą frankfurcką, czyli można powiedzieć, że europejska z amerykańską i to razem nam tworzy już jakiś taki szkielet. Szkielet, na podstawie którego widać, że te prospadkowe spojrzenia są już ze sobą zbieżne, są aktualne. W związku z powyższym 11,886 dla DAX-a jego wsparcie jest narażone, tak, na test przy zachowaniu tego ograniczenia. Jeśli jednak udałoby się przełamać 12 057 punktów, to tutaj pamiętajmy, możemy mieć test 12,92, a nawet 12,137. Dopiero wyjście górą przez 12,137 oznaczałoby dla przedstawionych średnich już taki rozkład sił, że tutaj mówilibyśmy o bardzo ważnych wsparciach 11,886. Na ten moment nie można 886, 11,920. Na ten moment nie można o nich powiedzieć nic pod kątem wysokiej istotności. Jeżeli chodzi o FPL20, jest to instrument odwzorujący notowania futures na WIG20 w platformie Bossafx, CFD, instrument różnic kursowych. To tutaj notowany jest przy 2207 punktów po takim słabym odbiciu się od wsparcia 295. Więc tutaj takie swingowanie wokół bariery 2200 punktów prowadzi do wielu mylnych transakcji, a tak naprawdę impuls jest prospadkowy. Podobnie jak dla DAX-a, tutaj ostatnie, poprzednie dwie sesje za wyłączeniem dzisiejszej zaważyły na tym spojrzeniu. Widać nawet, że jakaś lokalna linia trendu została przełamana w dół. I teraz bardzo ważny opór w mniemaniu tutaj poprzednich maksimów czy lokalnego dołka, który został przełamany.
To 2259. Generalnie 2250 z takim filtrem w górę 9 czy tam 13 punktów będzie teraz stanowił bardzo ważną barierę i na zasadzie coraz to niższych szczytów, czy ewentualnie te szczyty, które mieliśmy dzisiaj, można rozpatrywać układ coraz to niższych dołków, co pozwalałoby na test poziomu 2,165 jako wsparcie z 9 marca, czyli zbliżamy się jakby do tych marcowych minimów. No i ich przełamanie może z kolei wprowadzać jakieś zafałszowanie na wykresie z próbą ponownie kreowania korekty wzrostowej. Natomiast układ według price action i średnich przedstawionych kroczących jest negatywny. W dniu dzisiejszym inwestorzy prawdopodobnie szukają swojej szansy, co także potwierdza wskaźnik CCI, zawracający w dół swojej szansy na przyłączenie się do tego impulsu. Ale proszę zwrócić uwagę na to, że niekoniecznie dzisiejsze maksima muszą oznaczać już jakby ten punkt zwrotny wyczerpania tej korekty wzrostowej, która została już wczoraj zapoczątkowana. Może się on znaleźć bardzo blisko nawet 2,259. O tym trzeba pamiętać przy zachowaniu 2,196, 194. Jeśli jednak 194, 196 zostanie przełamane, to wówczas 2,221 dostanie znacznie wyższą tutaj rangę dla bariery zaporowej. Dziękuję za uwagę. Mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.